Tra la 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 la. Ktoś tu mi na sercu gra. Tra la la, to ty. Widzę cień twój w każdym śnie. Twoje oczy jak słońce. Serce bije jak bije w dzikim szale. Chcę zatrzymać czas. Skarbie tu, tu i teraz. Chcę tylko czuć cię blisko. Nie musisz mówić nic, nie musisz teraz mruczeć. Tra la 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 la. Ktoś tu mi na sercu gra. Tra la la la. To ty. Tra la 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 la. Każdy dzień przy tobie trwam. Tra la la. La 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 la. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra la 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 la. To my.